Dym, krzyki, strzelanina, granaty i zakładnicy. To niecodzienne widoki na korytarzach Urzędu Miejskiego w Skarszewach. A jednak w skarszewskim magistracie odbyły się ćwiczenia antyterrorystyczne, w których uczestniczyli pracownicy oraz osoby postronne. Scenariusz zakładał uwięzienie części osób przebywających na terenie urzędu przez uzbrojonych terrorystów.
Dużo emocji. Okazało się, że grupa 8 uzbrojonych, umundurowanych terrorystów wdarła się na teren Urzędu Miejskiego. Chcieli porwać burmistrza, porwali prezydenta Tczewa, przewodniczącego Rady Miejskiej Tczewa. Policja ze Starogardu błyskawicznie przybyła na miejsce, odcięła ten sektor miasta. Straż Pożarna, OSP Skarszewy i gminne OSP zabezpieczyło teren. Musieliśmy przeprowadzić błyskawiczną ewakuację szkół na terenie całej gminy ze względu na podejrzenia możliwości wystąpienia podobnych ataków. Po nieudanych negocjacjach grupa interwencyjna Służby Więziennej uderzyła na terrorystów. Udało im się odbić zakładników. To jest oczywiście taki czarny scenariusz. Mamy nadzieję, że nigdy się nie powtórzy, nigdy się nie zdarzy, ale dzięki takim ćwiczeniom ewakuacji, reagowania określonych służb, służb porządkowych, służb specjalnych, wszyscy ćwiczą organizację. Oby nigdy takie rzeczy się nie wydarzyły, ale niezależnie od tego, gdzie będziemy, gdzie będą nasi pracownicy, na lotnisku, na wakacjach, na wyjeździe zagranicznym, będą wiedzieli, co robić.
Zadaniem grupy interwencyjnej Służby Więziennej było odbicie zakładników oraz zneutralizowanie zagrożenia.
Ćwiczymy to i poprawiamy te nasze procedury, żeby być gotowym na sytuację, która może się wydarzyć, oby nie. Natomiast dzisiaj ćwiczyliśmy współdziałanie wszystkich służb działających tutaj w waszym rejonie. Dzisiejsze ćwiczenia, tak jak widzieliśmy, sprawdziły wszystkie procedury, które powinny być wykonane w takiej właśnie sytuacji i te procedury działają. Wszystkie służby zadziałały w taki sposób, jak powinny. Oczywiście tak jak w życiu będziemy wszystkie procedury nadal poprawiać i szlifować je, żebyśmy jeszcze, jeszcze i jeszcze bardziej je mieli opanowane na wypadek takiego ataku czy takiej sytuacji.
Jednym z zakładników został prezydent Tczewa.
Uważam, że to są bardzo potrzebne ćwiczenia i wydaje mi się, że wszystkie urzędy powinny chociaż raz na kilka lat takie ćwiczenia zorganizować. To współdziałanie służb różnego rodzaju i samo zachowanie urzędników, samo to przygotowanie, przeszkolenie jest niezwykle ważne. To jest bardzo, bardzo dobre ćwiczenie, ponieważ trzeba także o tym pamiętać, że w sytuacjach bardzo takich stresowych, jeżeli osoby nie miały wcześniej żadnego przeszkolenia, nie wiedzą, co robić, to ludzie potrafią spanikować, potrafią Bardzo szybko się zdenerwować, no i to się może potem jakby bardzo niekorzystnie odbić na przebiegu samej akcji.
Symulacja zakończyła się sukcesem, a uczestnicy ćwiczeń mieli okazję zapoznać się z procedurami bezpieczeństwa.
Pan burmistrz zwraca uwagę na tego typu rzeczy, bo my wiemy, jak się będziemy zachowywać, kiedy nie daj Bóg zdarzyłoby się to naprawdę. Końcówka tego mojego uwięzienia już była sam na sam z jednym z terrorystów. Ten moment, kiedy te drzwi były wyważane, kiedy antyterroryści weszli, kiedy strzelali, kiedy zabili tego terrorystę. Bardzo to realistyczne i powiem, nie ukrywam, że w tym momencie się naprawdę denerwowałam.
Takie ćwiczenia są kluczowe dla zapewnienia skutecznej reakcji na realne zagrożenia. Więcej ciekawych newsów z regionu znajdą Państwo na www.polnocna.tv. Jeśli podoba się Państwu to, co robimy, zachęcamy do postawienia nam kawy. Link w opisie.